Jest akcja. A, może bez kasku będę, nie?
To zdecydowanie jest dla 3,8 grama.
Dzisiaj to sobie na przykład założyłem, że jadę 400 W na podjeździe i to tego się pilnowałem.
Która to jest edycja? Raz, dwa, trzy, cztery. Na piątej edycji.
Z przodu Fox 32 ze skokiem 100 mm. Do tej ramy niby powinien być 110 skok, ale idzie, nie narzekam.
Ale idzie. Pamiętaj, że twoi przeciwnicy to będą oglądać, więc możesz nakłamać w razie czego.
Nie mam z tym problemu.
Czołem, tu DRE Rowery. Jesteśmy po piątej edycji naszego fantastycznego lokalnego cyklu Pomerania MTB Maraton. 60 km dystansu mega w warunkach w miarę błotnistych. Zajmuje miejsce drugie, ale nie o tym jest ta produkcja, tylko o tym, jakie rowery posiada czołówka dystansu mega dzisiejszego wyścigu. Zaraz to sprawdzimy. Mamy wagę i poprosimy top 4 o parę słów o swoich sprzętach.
To jest włoska myśl techniczna, Wilier Urta SLR. Bardzo ładny, bardzo piękny, wyścigowy model włoskiego producenta.
Ok, widzę, że jest to full. Ile mamy skoku?
100-100 klasycznie.
100, 100 klasycznie, ok. Fajnie. Nie widzę dropera. Czy to jest zabieg celowy, czy to działa u Ciebie czasami, czy przekładasz, czy nie używasz?
Celowy. Tak naprawdę gdzieś tam może na kilku trasach w Polsce ścigałem, bym potrzebował dropera.
Mhm.
A mam taki problem, że... Znaczy problem, nie problem, że pozycję lubię mieć trochę bardziej wysuniętą do tyłu i niestety nie droperów W7,2 z offsetem sztycy nie ma, więc musi być bez dropera.
Okej. Czyli nie chodzi tutaj w tym przypadku o masę, tylko o uzyskanie odpowiedniej pozycji, tak?
Tak, przede wszystkim tak, aczkolwiek no trasy, gdzie by się przydał, to i tak ta masa aż nie ma aż takiego znaczenia. Wolałbym mieć, ale na większość wyścigów absolutnie jest niepotrzebny. Dzisiaj akurat byłby mi kompletnie zbyteczny.
Okej. Dobra, napędzik
To jest trochę miszmasz, bo mamy korbę Quarka sramowską, przerzutkę, manetkę SRAM Eagle X1, ale linkowy, bez elektryki, co celowo. Natomiast łańcuch i kaseta są Shimano XTR Blade Alu Gear.
i działa.
Bardzo dobrze działa.
Okej, a celowo linka, bo?
Bo jestem staroświecki. <laughs>
Okej, czyli boisz się, że to się zawiesi, rozładuje i nie zmieni ostatecznie.
Nie, powiem szczerze, po prostu, bo też jakby no zawodowo zajmuję się rowerami, przygotowuję rowery dla zawodników i tak dalej I no sam też się ścigam tylu lat i śmiem twierdzić, że linkowego X1 obsługuje szybciej i pewniej niż elektryka. Do tego waga też ma dla mnie znaczenie, prostota tego rozwiązania i ponieważ tu się nic kompletnie nie działa, działa doskonale od kilku lat, to też nie mam po prostu potrzeby kombinowania. To się sprawdza po prostu. Lubię to i pewnie kiedyś nie będzie odwrotu, póki co jest mi z tym dobrze.
Okej. Masz nakupowane więcej tego na wszelki wypadek?
Nie.
Nie, czyli ta hula i będzie hulać. Widzę smaczek kozakowski.
<laughs>
Czy to jest dla fajności, czy to jest dla tych 4 gramów względem seryjnej podkładki?
To zdecydowanie jest dla 3,8 grama. <laughs> Nie, żartuję.
Okej.
To jest prezent od kolegi z poprzedniego teamu Cosmobike. Dostałem w prezencie, wożę, bardzo lubię. Są też, tak, są też piasty w kołach Vinci Wheels Soul Kozaka, więc też się fajnie uzupełnia.
Biżuteria. O tych kółeczkach może troszeczkę, bo widzę, że kawał kółka.
Taki smaczek. No, kółeczka są fajne, warto powiedzieć. No tak, koła to są Vinci od polskiej firmy.
Mhm.
Ważące niecałe 1200 gramów, szerokość 30 wewnętrzna, piasty Soul Kozak. Bardzo, bardzo fajne koła.
Oponki?
Optymalny, opony Wolfpacka. Jeżdżę o trzeci sezon i powiem szczerze, są mega optymalne, pod moją masę i potrzeby naprawdę zaspokajają praktycznie wszystko, są w miarę lekkie, nie miałem ani jednej kichy chyba, jeśli dobrze pamiętam, co jest w ogóle no, szokiem, tak, bo jeżdżę różne i górskie, i szybsze i tak dalej, nie mam tu żadnych, że tak powiem, obaw, tak, tylko ciśnienie musiałem sobie trochę dopracować bardziej niż w przypadku innych opon, ale jak już się dotarłem, że tak powiem, to naprawdę rewelka.
Okej. To jest 2,2?
2,25, tak.
2,25. A czy to jest tak, że z oponami coś kombinujesz, czy po prostu je założyłeś i sobie jeździsz tak jak jest? Czy patrzysz na prognozę, zmieniasz, dostosowujesz do trasy, do górskiego wyścigu, do pomorskiego wyścigu?
Nie zmieniam, to jest... Nie, nic nie zmieniam.
Uniwersalne.
To są na tyle uniwersalne opony, że nie mam najmniejszej potrzeby tak naprawdę, żeby zmieniać. Raz na przód założyłem szybszą oponę, którą ma teraz z przodu Speeda i to mi się nie podobało do końca, więc wróciłem do sprawdzonego w takiej klasyki gatunku Speed z tyłu, z przodu Race. Ogarnia od bike maratonów po SLR-a, po szybkie, bardzo, bardzo fajne oponki pod tym względem.
Super. Ostatnie pytanie, bo zauważyłem miernik mocy. Czy ten miernik ci służy do treningów, czy na wyścigu dzisiaj na przykład też sobie zerkałeś?
Tak jest.
Pamiętaj, że twoi przeciwnicy to będą oglądać, więc możesz nakłamać w razie czego.
Nie mam z tym problemu, że tak powiem. Zerkam. Trochę się tego nauczyłem. Ja w ogóle długo jeździłem bez pomiaru. To wszystko było na wyczucie, romantyzm i tak dalej. Natomiast no, jak już się nauczyłem z tym jeździć, no to faktycznie to pomaga, szczególnie na górskich wyścigach długich. Nie wyobrażam sobie już, że tak powiem, bez takiej kontroli. Przede wszystkim, żeby się trochę stopować, tak? Dzisiaj też No, jechaliśmy na początku razem, potem odjechaliście, bo nie chciałem przesadzać, tak? To się opłaciło, potem was doszedłem i tak dalej, więc jakby no trochę mi to hamuje, ale z drugiej strony pozwala jednak zdecydowanie lepiej rozłożyć siły, szczególnie w jakichś górskich, długich wyścigach. A treningowo też fajnie popatrzysz, aczkolwiek jakoś szczególnie nie przykładam do tego akurat, nie podniecam się tymi cyferkami, są bardziej do analizy, bardziej dla trenera.
Spoko. Ostatnia akcja.
Chwila prawdy.
Poproszę zapręty siodełka. I ty.
Ja?
Tak, w górę. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jeszcze troszkę, nie bujamy. I no jest dziesiątka z przodu, ale taka malutka dziesiątka. 10-2. Świetny wynik jak na fulla, proszę Państwa.
Teoretycznie Excelowa waga przy składaniu część po części, śrubka po śrubce, to było chyba 9700.
Gustaw Ostajewski, miejsce trzecie na fantastycznym już widzę rowerze. Opowiedz kilka słów o tymże sprzęcie.
No to jest to Trek Super Caliber. I mamy tutaj koła poskładane na karbonowych obręczach Nextie i piastach DT Swiss 240. Obręcz szerokość wewnętrzną mają 30 mm, na to są założone opony 225 CST Jackrabbit 2 Pro. Dzięki szerokiej obręczy opona ma bardziej płaski profil i fajnie bardzo się to prowadzi na zjazdach. Co my tu mamy dalej? Amortyzacja z przodu Fox 32 ze skokiem 100 mm. Do tej ramy niby powinien być 110 skok, ale idzie, nie narzekam.
Ale idzie.
Bardzo dobrze się na tym jeździ. Z tyłu zintegrowany damper z ramą od RockShoxa. Napęd, to może obrócę, żeby było widać.
Może obrócę.
XX1 Eagle, ten w starszej wersji na linkę, ale bardzo chwalę, nie narzekam.
Jaka to jest zębatka?
34.
34. Optymalnie tutaj na te ściany.
Optymalnie, kaseta 1050.
A powiedz mi, ty też miałeś okazję wczoraj i przedwczoraj startować na Akademickich Mistrzostwach Polski na trasie, z tego co słyszałem, w miarę technicznej.
Tak.
Jak taki sprzęcik lata po trasie XC, takiej przygotowanej z przeszkodami?
Bardzo fajnie, aż za dobrze, bo na objeździe trasy to tam złapałem dwa kapcie, więc trzeba było trochę uważać później na wyścigu bardziej, bo było dużo kamieni ostrych a rower chciał szybko jechać, no i łatwo było dobić, ale generalnie rower prowadzi się w dół super, na podjazdach też jest bardzo dobrze, nie czuć w ogóle zbędnej pracy zawieszenia, jak się stanie w korby, więc nawet Można by powiedzieć, że manetka jest bardziej potrzebna do przedniego amortyzatora niż do tylnego.
Okej. Ale używasz na bieżąco tutaj, jak jest sztywniejszy podjazd, to blokujesz.
Używam cały czas blokady. Nie, no tak, jak jadę na stojąco, to blokuję, ale generalnie no to naprawdę bardzo fajnie ta amortyzacja tu pracuje z tyłu.
Albo finish. Dobra. A co byś chciał tu zmienić w tym rowerze?
No w planie jest wymiana kierownicy na zintegrowaną, na pewno. Koszyczki jakieś na bidon z bocznym wkładaniem na pewno, bo jednak jest trochę ciężej niż w hardtailu.
Hamulczyki XTR czy niekoniecznie?
Chyba niekoniecznie, te X-Teki są bardzo fajne. Nie narzekam na nie.
Spoczko.
No wiadomo, że XTR-y trochę lżejsze, ale te są dobre. Może kiedyś.
Dobra. Dzięki bardzo i gratuluję fantastycznego miejsca.
Dzięki. Gratuluję wzajemnie. Dobra.
Dobra, i w górę. O, tutaj kolega już w dwie ręce musiał chwycić i mamy 10, 50, o, spada, spada, 10, 5, 10, 5. Dobrze. Jest mały potencjał, z 300 pewnie gramów i kilka tysięcy złotych.
Na samym błocie.
Na błocie najlepiej zjechać. Dobra, dziękuję bardzo. Miejsce drugie, Łukasz Derhelt, Trek Super Caliber złożony wczoraj. Rama Super Caliber 2024 w malowaniu takim szaro-ciapkowanym. Dzięki temu mniej widać, że ten rower jest w ogóle ubłocony. 80 mm skoku z tyłu to aż 30% więcej niż w poprzednich modelach i 110 skoku z przodu amortyzatora przedniego Fox 34, z którego jestem na maksa ostatnio zadowolony. Z pracy jest mięciutki, przyjemniutki, a do bicia, nawet jak jadę gdzieś skakać i latać, pojawiają się naprawdę sporadycznie. Także fantastycznie to mi wszystko pracuje, jeżeli chodzi o zawieszenie. Jestem też bardzo zadowolony. Od niedawna używam manetki takiej obrotowej, grip shiftowej, która blokuje jednocześnie oba amortyzatory. Jest bardzo mocno pod ręką i nie przeszkadza również w manetce droperowej. Jak już jesteśmy przy takowym, to dropper w tej chwili używam Foxowski Transfer SL, którego wadą jest, że nie ma bardzo dużo skoku, bo to jest seteczka, nie da się go zatrzymywać w pozycji połowicznej, ale do wyścigów, a zwłaszcza takich maratonowych, sprawdza się doskonale. Jeżeli byśmy tutaj celowali bardziej w jakieś akcje górskie i skaczące, to można by pomyśleć o droperze z większym skokiem. Kółka Bontrager RSL, czyli topowy, najlżejszy model.
Oczywiście szeroka karbonowa obręcz, która nadaje lepszy kształt oponie. Oponka to również nowy produkcik Bontragera Vallnord o szerokości 2,4, chociaż w rzeczywistości po przyłożeniu suwmiarki okazuje się, że jest to niecałe 2,3, ale w zupełności wystarcza również do takiego ścigania na naszych pomorskich, w miarę naturalnych trasach. Bieżnik raczej na warunki suche, więc minimalnie mnie tu miotało, ale też nie będziemy kombinować z jakimś wielkim klockiem na warunki, na te kilka kałuż, które tu spotkaliśmy. Napęd to XX1 AXS Transmission, który niestety jest dość drogim napędem, dlatego będę starał się go w miarę możliwości oszczędzać. Działa znakomicie. Jestem tak zadowolony, że aż nadużywam zmiany biegów. Taką cechą charakterystyczną tego napędu jest to, że można zmieniać pod bardzo dużym obciążeniem przełożenia. Nie trzeba w ogóle odpuszczać mocy na jakichś stromych podjazdach i przerzutka tylna radzi sobie z tą zmianą świetnie. Niektórzy narzekają na minimalne opóźnienie w związku z tym, bo ta przerzutka zmienia bieg tylko w odpowiednim, wybranym przez siebie momencie, więc jeżeli chcemy zrzucić kilka w górę albo w dół, to może się pojawić małe opóźnienie, ale jest to kwestia przyzwyczajenia. Korzystam również z miernika mocy Quarkowskiego i nawet na wyścigach, jeżeli jest jakiś dłuższy podjazd albo prosta, to wtedy, kiedy mogę, zerkam sobie na moim liczniku Wahoo, jaka jest moc, żeby w miarę rozsądnie jechać. Oczywiście, jeżeli idzie gaz, to idzie gaz, ale wtedy, kiedy już jestem pozostawiony na trasie sam sobie, no to staram się jechać w miarę rozsądnie. Zwróćmy może jeszcze małą uwagę na moją ulubioną kierownicę RSL, która jest w miarę lekka, ale też, co najważniejsze, jest po prostu ładna, fajna, zintegrowana. Podoba mi się też mój uchwycik montażowy firmy KH do licznika Wahoo, który jest w sensownym miejscu umieszczony, a nie tak jak widziałem u niektórych gdzieś tak szosowo z przodu w rowerze górskim. Pewniejsze mocowanie jest właśnie w tym miejscu. I co zauważyłem również, to ja chyba w dniu dzisiejszym byłem najbardziej przygotowanym na najgorsze zawodnikiem z całej czołówki, ponieważ w kierownicy wożę Takie wkładeczki samuraja w razie przebicia opony. Chyba jako jedyny z tej czołówki, z którą tutaj robiliśmy bike check, byłem wyposażony w torbę podsiodłową, w której znajduje się imbus, w której znajduje się dętka, łyżka, zdaje się, i pompka z nabojem. No ale to chyba nie jest tak, że jak ktoś inny złapie kapcia, to ja mu pożyczę któryś z tych elementów, bo to ja muszę targać tą torebkę i to ja muszę cierpieć w związku z tym na podjazdach. I żeby dopełnić tutaj wszelkich formalności, to ja biorę wagę i sprawdzamy wszystkie rowery. Całej tej czołówki mierzyliśmy na równych i sprawiedliwych zasadach, czyli bez bidonu, ale z licznikiem i z ubłoceniem. Sprawdzimy, ile wychodzi w moim superkalibrze. O tyle. Co? Trochę mi smutno, proszę Państwa, więc w związku z tym postanowiłem wypierniczyć tą torebkę. Piotr Rzeszutek, Rzeszut, zwycięzca dzisiejszego wyścigu na hardtailu. Kilka słów, Rzeszut, poproszę.
Rower mam Hardtaila ze stajni Specialized z napędem SRAM XX AXS. Opuszczana sztyca Foxa, komponenty, kierownica S-Works Specializeda, mostek też Specializeda, amortyzator RockShox Seed Brain, czyli też od Speca.
Mhm. Jak ten brain ci działa? Podoba ci się to, czy podoba ci się?
Podoba mi się. Ja już mam trzeci mam i jestem z niego bardzo zadowolony. Fajna sprawa, bo nie trzeba po prostu nic robić, on sam działa.
A co? No. Czyli ty go nie blokujesz, nie ma żadnej manety zdalnej i on sam to...
Nie, jedyna kwestia, żeby dobrze go ustawić, dobrze dopompować powietrza, dobrze, nie wiem, kompresję ustawić i działa to, jak powinno działać.
Mhm. Czyli trochę zabawy na początku, a potem już nie ma roboty dodatkowej, tak?
Tak, z tylnym Brainem był problem. Teraz Braina już nie produkują w nowych rowerach. Podobno był wadliwy, ale ja nie narzekam.
Okej. A powiedz mi na przykład o tych kółkach coś? To są seryjne, prawda?
Nie, to są, tak, to są rowale też od Speca.
Specowskie.
Były najwyższym modelem, ale teraz wyszły nowe na ceramicznych piastach. Ważyć nie wiem, ile ważą, ale są dobre. <laughs>
Okej, a co to za zaworek? Jakiś taki specjalistyczny?
Zaworek?
No?
Złoty. <laughs>
Złoty, ale on jakiś jest dodatkowy, czy takie były seryjnie?
Nie. Nie, to są te CST.
Okej, zaworek CST. A te oponki? Chciałeś takie mieć na dzisiaj, bo dzisiaj trochę błota?
Ja zawsze na takich jeżdżę, czy jest błoto, czy jest sucho, zawsze na tych samych jeżdżę.
Najwyżej miota bardziej, tak?
Błota bardziej, ale uważam, że jak jest duża kostka i się zapcha, to jest to samo, co nie ma kostki i się nie zapcha.
Okej, a jaka to jest szerokość tej oponki?
2,25.
Zębatka z przodu?
36.
I co? Nie było kłopotów? Na podwieżycę?
Nie, bo z tyłu mam 52.
52 z tyłu. Dobra, a jeszcze jedna rzecz, bo widzę miernik mocy. Czy ty patrzysz na wskazania podczas wyścigu, czy tylko do treningów to używasz?
Na podjazdach jak jadę, na przykład jak jechałem dzisiaj, to sobie na przykład założyłem, że jadę 400 W na podjeździe i to tego się pilnowałem.
Okej, czyli sobie tam zerkasz, tak? Na tą moc.
Zerkam, od czasu do czasu sobie zerkam.
Chociaż tutaj, o kurka. Wiesz, to jest siodło, klękajcie narody. No, coś takiego, dobra. I w górę. W takiej wersji jak jechał, sprawdzamy bez bidonów, 9,85, czyli poniżej dyszki, fantastycznie.
Jedną ręką.
Ty byłeś który?
Słucham?
Który byłeś?
Nie wiem.
A nie wiesz. A wasz kolega, który był czwarty, to gdzie jest?
Poszedł właśnie tam. Chyba tam.
Ale rower...